Po otwarciu After Effectsa dysponujemy nowym, nienazwanym projektem, czyli Untitled Project. Tak więc proponuję utworzyć nowy projekt, jeżeli przykładowo dysponowaliście materiałem w panelu Project. W tym celu korzystamy z File, New, New Project. Oczywiście uprzednio zapisując projekt, nad którym pracowaliście, a następnie zapisać bieżący projekt, czyli File, Save As i wprowadzić nazwę, przykładowo kompozycja. Następnie proponuję skorzystać z Windows Exploratora, zaznaczyć dwa pliki, czyli kaplica oraz clip zero jeden oraz przeciągnąć je bezpośrednio do panelu Project. O wszystkich aspektach związanych z importowaniem różnego typu materiałów do After Effectsa będziemy rozmawiać w następnej sekcji. Teraz postaramy się skupić na zagadnieniach związanych z panelem Kompozycja i tworzeniem samych kompozycji oraz wyjaśnieniem, czym są kompozycje. Tworząc nowy projekt i zapisując go w postaci pliku na dysku twardym o rozszerzeniu A E P, tworzymy element nadrzędny, który skupia w sobie wszystkie powiązania z materiałami zewnętrznymi, to znaczy znajdującymi się w innych lokalizacjach na dysku twardym, oraz skupia w sobie informacje odnoszące się do zmian edycyjnych związanych z opracowywanym materiałem. Kompozycje również są elementami nadrzędnymi, aczkolwiek nie w stosunku do pliku projektu After Effectsa. Są one również elementami wewnętrznymi programu. Oznacza to, iż są one tworzone przez After Effectsa, a nie importowane z zewnątrz. Kompozycje umożliwiają łączenie różnych obiektów, przykładowo plików graficznych, muzycznych lub wideo, ustalanie hierarchii i wpływanie na ich właściwości z wykorzystaniem różnych narzędzi. Można powiedzieć, iż kompozycja jest tym samym co zdanie w języku. Wykorzystując odpowiednie reguły możemy wpływać i manipulować elementami składowymi, tworząc znaczenia i formę. Żeby jednak nie uprzedzać za bardzo faktów, postaramy się w następnym rozdziale utworzyć kompozycję i w drodze poznawania jej cech będziemy starali się zapoznać z tym, czym właściwie kompozycja jest.